Siema, tu B jeden R T, a to nowy odcinek naszej serii Przygody z VEX. No co, no. Dziś akt szósty. Akt szósty to jest akt niebieski, chyba ten jasny, czyli to jest ten, którego nie mogę przejść na perfekt. Tak, to ten. Jego się nie da przejść bez zabicia się. A przynajmniej takie jest moje twierdzenie. Mówiłem. Dlatego weźmiemy jeszcze raz.
I teraz w dół leć.
No właśnie, tak to się robi.
Dziesiąta sześć.
Czemu ja nie zginąłem?
Okej.
Czemu ja nie zginąłem? Po raz kolejny. No dobra, teraz zginąłem. Chciałem, to mam.
Gosiu, kończymy.
Hop, hop. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
O dziesiątej dziesięć, o dziesiątej dziesięć pięć minut czasu.
Na hardcora. Ui. To to jest. I'm good, yeah, yeah. I'm going, I'm going down. Mm. Ła! Nie! Czemu ja nie zginąłem? Fuck, zginąłem. Chciałem, to mam. Mówiłem, że się nie da przejść na perfekt. A sam stuck jesteś. Sam jesteś zestakowany, ty. Oh yeah, I'm going, I'm going down, I'm going, yeah, yeah. I'm going, I'm going down. Fuck. Ach. Boże, tego miejsca się nie da przejść. Ale znaczy da się, ale ciężko bardzo.
Hop, hop, dobra, teraz nie mogę zginąć. Hop. Hop! Okej. Dam radę! O, przeżyłem. Ojej, ty! Zginął, to nie wiem, co bym zrobił. Ła, ła. Cienizna, silver. Ha. Eee, znaczy silvera bym dostał, ale... Fu, cienizna. Cieniutko, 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 oj, cieniutko, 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 cieniutko. Cieniutko, cieniutko, cieniutko. No nic. Mm-hmm. O, za tydzień akt siódmy. To koniec dzisiejszego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Cześć.